Dzisiejsza konferencja jest konferencją poświęconą w dużej mierze fizykochemii produktów leczniczych jako układów, które są badane pod względem zarówno termodynamicznym, jak również pod względem fizyki statystycznej, które są interesujące nie tylko z powodów czysto praktycznych, leczniczych, ale są interesujące również z powodów poznawczych, badawczych, z powodu oddziaływań, które zachodzą pomiędzy molekułami stanowiącymi składniki produktu leczniczego. Oddziaływania te mają często bardzo złożony charakter, opierają się na przykład o zjawiska kapilarne, o napięcie powierzchniowe, o zjawiska lepkości. W związku z tym jest to cała paleta zagadnień, które wymagają rozwiązania i te właśnie tematy na naszej konferencji były szeroko dyskutowane.
Mam okazję zaprezentować wyniki swoich projektów, które dotyczą wytwarzania i oceny fizykochemii nanowarstw polielektrolitowych deponowanych na różnych urządzeniach biomedycznych, takich jak, takich jak implanty, takich jak mikrocząstki do, do, dostarczające substancję leczniczą w sposób celowany. No i myślę, że uda się w dniu dzisiejszym powiedzieć kilka słów właśnie, no właśnie na ten temat.
I prepared lecture about uh, alaptide as a transdermal uh, enhancer. Uh, alaptide, this is uh, original Czechoslovak molecule that uh, was uh, designed during the eighties in the Research Institute for Pharmacy and Biochemistry in Prague. And uh, this molecule has uh, many uh, significant uh, curative effects on skin and, uh, and epidermis, and uh, based on the similar structure with, uh, with uh, some uh, different derivatives, we hypothesized that this molecule uh, can act as a chemical transdermal permeation enhancer. Uh, we performed a number of tests and we found that uh, this molecule has significant activity. We patented uh, it, and also we uh, prepared different derivatives or analogs of this compound, and we found that also several of our original compounds showed the same uh, significant uh, activity. It means that uh, these compounds are able to uh, increase uh, permeation of drugs through the skin.
Ta konferencja jest świetną okazją do wymiany doświadczeń pomiędzy naukowcami, którzy zajmują się fizykochemią, biofizyką problemów związanych z farmacją, naukami farmaceutycznymi, a więc przygotowywaniem, przechowywaniem, kontrolą, dystrybucją leku, jego stosowaniem u pacjentów, nadzorem nad bezpieczeństwem farmakoterapii.
Niewątpliwym atutem konferencji jest jej interdyscyplinarność, tutaj charakterystyczna właśnie dla nauk farmaceutycznych. Mamy tutaj podejście analityczne, podejście biologiczne, takie technologiczne. Na pewno na uwagę zasługują właśnie te, te prezentacje takie kompleksowe, które, które rozpoczynają od samej syntezy substancji leczniczej poprzez właściwości ich fizykochemii, aż później po, po sposób podania, po, po badania kliniczne, aż do samego, do samego pacjenta. Takie kompleksowe podejście, które wychodzi właśnie od chemii fizycznej, jest w mojej, mojej opinii bardzo, bardzo istotne właśnie w obecnych czasach.
Właśnie pomiarów z użyciem tej techniki. Otóż chciałbym się dowiedzieć, być może
Dzięki znakomitemu przygotowaniu referatów przez międzynarodowych i krajowych wykładowców poruszane tematy na dzisiejszym spotkaniu na pewno przydadzą się i młodzieży akademickiej, która wchodzi w tematy badawcze związane z farmacją naukową, ale również i doświadczonym badaczom, którzy zajmują się problemami fizykochemii w naukach farmaceutycznych.
Metoda, którą stosujemy, oparta jest na, na ekspozycji róż-, do, dowolnego typu subpowierzchni na roztwory polimerów o odmiennych ładunkach i w ten sposób warstwa po warstwie budujemy takie nanofilmy, których, które można opisywać, można sobie wyobrazić je jako takie polimerowe kanapki, które uwalniać mogą proteiny. Proteiny ważne dla organizmu, które mogą stymulować kościotworzenie, regenerację, które mogą wygaszać odpowiedź układu odpornościowego. I takie nanowarstwy odkładać możemy na dowolnych powierzchniach, na, tak jak mówiłem, na, mm, na rusztowaniach tkankowych, na mikrocząstkach, na nanocząstkach, także wiele różnych urządzeń biomedycznych możemy wzbogacać i em, poprawiać ich właściwości takie bio-, biomedyczne.
I think that uh, this conference is uh, very nice and useful for uh, students, for uh, scientists, and uh, we can, we can uh, change many opinions, uh, many ideas, and uh, uh, in all facts is uh, good for, for development of, uh, of uh, our connections and, uh, and uh, opportunity to talk uh, with us.
przyjechał z Wrocławia, więc
Więc to, to może być daleko, prawda, dla niektórych. Spotkaliśmy się w gronie nie tylko specjalistów z kraju, ale również specjalistów z zagranicy, którzy przedstawili nam bardzo ciekawe referaty na temat opracowywania nowych postaci leku, nowych produktów leczniczych, często w skali nano, w skali mikro, produktów leczniczych o celowanym działaniu, o kontrolowanym uwalnianiu. A więc konferencja ta e, dzieli w, w pewnym stopniu e, zainteresowania związane z opracowywaniem nowych leków, ale również tematy bardzo poznawcze, które dotyczą rozumienia struktury materii, struktury materii, z której zbudowany jest nasz świat. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom za bardzo intensywny udział w tym spotkaniu. Poza regularnymi wykładami odbyło się bardzo wiele rozmów, bardzo wiele spotkań nieformalnych w kuluarach naszego, naszej konferencji. Myślę, że doprowadzą one do, w przyszłości do ciekawych rozwiązań, zarówno jeśli chodzi o rozwiązania badawcze, naukowe, ale też o sprawy organizacyjne. Nasze spotkanie umożliwiło kontakt wielu badaczom, którzy nawet nie wiedzieli o tym, jakie tematy poruszają. I myślę, że owocem tej konferencji będzie również współpraca badawcza między różnymi jednostkami naukowymi, pomiędzy wydziałami farmaceutycznymi, pomiędzy różnymi uczelniami, ale być może również współpraca z przemysłem farmaceutycznym.